Być złodziejem. Nic wielkiego. Ot los standardowego dzieciaka ze slumsów, który musi jakoś przeżyć. Brak dostaw z kontynentu. Farmerzy się buntują. Bieda i głód. A żyć jakoś trzeba. To nie okazja tworzy złodzieja. Nie w tym przypadku. Tutaj działa zwyczajnie i po prostu rzeczywistość. A jest ona parszywa i ciężka. Co można robić, gdy panuje bieda, stan wojenny i gada się o orkach za miastem, a perspektywy na normalną pracę brak, bo nie ma się do tego najmniejszych predyspozycji.
Cholera! Spadam stąd!
To dobra opcja, jednak niemożliwa do zrealizowania z prostego powodu. Brak drogi ucieczki. Jedyny statek jest do transportu rudy, a ktoś taki jak nasz drogi Rengaru nie ma prawa wstępu na pokład. W zasadzie ma prawo robić mało rzeczy. Nawet do górnego miasta wejść nie może, bo to dzielnica szlachty i paladynów. Pozostaje jedna prosta alternatywa. Alkohol na placu wisielców. Darmowe piwo, czyli jedyne, co wciąż można robić, a choć minimalnie zagłusza bezlitosne ssanie w żołądku. Stopniowo narasta desperacja, gdy widzi się tych wszystkich bogaczy, kupców. I pewnego dnia nadchodzi kumulacja. Pierwsze przywłaszczenie czyjegoś imienia. Nie jest to chwalebne, lecz konieczne i w pewien sposób satysfakcjonujące. Ba, otrzymuje się nawet wstęp do gildii złodziei. Jest się wreszcie kimś. Przez kradzież, przez chęć przeżycia. I wszystko pryska, niczym Den z zamku, gdy z lagą porywa się na orka. Kupiec Jora i mieszek ze złotem. Środki do życia. Pojawia się strach i niechęć, ale ostatecznie jest upragniony sukces i brak dowodów winy. Straż nie może nic zrobić, a sam handlarz ma jedynie mgliste podejrzenia. Wreszcie można za coś żyć, przynajmniej do czasu. Niektórzy po prostu nie są w stanie odpuścić i wysyłają wściekłe psy. Co można zrobić, gdy taki z mieczem przy pasie staje naprzeciwko i mówi, że przysyła go Jora? Spanikować? Bać się konsekwencji i tego, co może zrobić? W efekcie rzucić się do panicznej ucieczki, biegnąc jakby jutra miało nie być, bo orkowie napadną miasto?
Ukryć się, przeczekać. Takie myśli krążą po głowie.
Mam cię.
I wiadomo, że wszystko skończone. W głosie wybrzmiewa strach, chęć płaczu i desperacja, gdy pada odpowiedź. Brak buty czy pewności siebie. Jedynie zwykły chłopak ze slumsów, który popełnił błąd, by przeżyć. Jedynie prosty Rengaru, który nie ma za co żyć. Złodziej i szumowina. Biedak pogardzany przez szlachtę z górnego miasta.
Czego ode mnie chcesz?
Wsadzić go do więzienia. Zniszczyć jego szansę na utrzymanie się na powierzchni. Zniszczyć jego życie. Skazać na celę. Powiedzieć, że jest zawszonym złodziejem i odebrać mu pieniądze, a następnie zostawić na śmierć głodową, bowiem najpewniej nie będzie miał już odwagi więcej kraść. A może po prostu odejść? Kwestia sumienia, kwestia człowieczeństwa. Wybór pozbawiony znaczenia, bo w ogólnym rozrachunku i tak jest jedynie jedno zakończenie. Śmierć.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.